Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać takie zadanie szachowe, które mi osobiście bardzo się spodobało. Zadanie jest ciekawe, rozwiązanie sympatyczne i myślę, że nawet może być pouczające. Zadanie autorstwa polskiego kompozytora Grzegorza Grzebana, utworzone w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. O co chodzi w zadaniu? Posunięcie jest białych i zadanie białych to wygrać tą pozycję. Rozwiązanie wcale nie jest takie proste. Myślę, że wprawionemu szachiście powin-, znalezienie rozwiązania powinno znaleźć gdzieś mniej więcej od pięciu do piętnastu minut. Także ja za chwilę zrobię taką króciutką przerwę, żebyście sobie ten filmik zatrzymali i spróbowali to samodzielnie wymyślić. Myślę, że warto, a później ja pokażę rozwiązanie i mniej więcej proces myślowy, jaki do tego rozwiązania mógłby prowadzić. Co jeszcze jest ciekawe i ważne w tym przypadku moim zdaniem to to, że pewnych rzeczy w szachach uczymy się poprzez naukę zasad szachowych, które podpowiadają nam, o czym mamy w czasie gry myśleć, ale na pewnym etapie rozwoju szachowego nie da się tak naprawdę nic w szachach stworzyć i wymyślić, jeżeli nie będziemy kierowali się takim porządnym, dokładnym liczeniem wariantów. I tutaj w tym przypadku to się sprawdza, w tym przypadku to była taka moja troszeczkę mała podpowiedź, jak rozwiązać to zadanie. Także ja robię króciutką przerwę, zachęcam Was do tego, żeby samodzielnie pomyśleć i spróbować tutaj znaleźć dla białych zwycięstwo. Za trzy sekundy pokazuję rozwiązanie. No to lecimy. Słuchajcie, kiedy patrzę na tą pozycję i wiem, że białymi chcę to wygrać, no to moją pierwszą myślą jest to, żeby uratować tego pionka, żeby król nie mógł mi go zbić, ponieważ znam zasadę, wiem o tym, że w szachach król ze skoczkiem nie robią szacha mata. Więc pierwszą moją myślą, kiedy rozwiązywałem to zadanie, było to, żeby pionka uratować, jakoś obronić go skoczkiem. Natomiast jeżeli zagram skoczek na B cztery, to wariant jest bardzo krótki, tutaj zagrać białe nie mogą, ponieważ od razu jest pat, pozycja kończy się, partia kończy się remisem. Czarne nie mogą wykonać żadnego posunięcia. Kolejnym ruchem, który przychodzi do głowy, jest skoczek na C trzy, znowu, żeby bronić tego pionka. I teraz czarne nie mają zbyt wiele posunięć do wyboru, muszą ruszyć się pionkiem do przodu, atakując skoczka, który broni pionka, który chce, król chce go zbić. I tutaj bardzo sprytnie dla białych wygląda teraz posunięcie, żeby tego pionka uratować. Posunięcie król na C dwa. Zostawiamy podbiciem skoczka, bo jeżeli czarny pionek by go zbił, to białe się wtedy bardzo mocno cieszą, grają posunięcie A cztery. Ten pionek nie jest groźny. Bardzo ważne jest to, że teraz ten pionek bez przeszkód dojdzie po królówkę i białe wygrywają. Natomiast to jest takie troszeczkę myślenie życzeniowe i to jest właśnie ten moment, kiedy ze strony białych życzy-, myślenie życzeniowe. To jest ten moment, o którym mówiłem, że bardzo ważne jest to dokładne liczenie wariantów i nie myślenie w sposób taki życzeniowy, że on mnie zbije i sobie wygram, tylko branie pod uwagę bardzo dużo możliwości, tak naprawdę wszystkich, czasami wszystkich możliwości, to co może zrobić przeciwnik, w jaki sposób może nam przeszkadzać. Bo tutaj czarne mają niesamowite posunięcie, słuchajcie, B trzy, które ratuje czarnym remis. Pionek daje szacha, W ten sposób. I atakuje jednocześnie białego pionka. Obojętnie teraz, jeżeli biały pionek zbije tego pionka, jest pat. Jeżeli król zbije tego pionka, jest pat. Czarne posunięciem B trzy remisują grę. Dlatego rozwiązanie jest inne. Dlatego rozwiązanie wyłamuje się z tej zasady, że król ze skoczkiem, słuchajcie, nie matuje. Rozwiązaniem jest posunięcie A cztery. Oddanie tej takiej ostatniej naszej nadziei. Natomiast prosto podbicie. Natomiast nie znajdziesz takiego rozwiązania bez dokładnego, porządnego liczenia wariantów, bo to jest absurdalny ruch na pierwszy taki ludzki rzut oka, ponieważ to była nasza jedyna nadzieja, żeby wygrać, a my ją oddajemy. Czarne tak naprawdę nie mają wielkiego wyboru, muszą tego pionka zbić, jeżeli tego nie zrobią, pionek pomaszeruje tędy lub tędy po królówkę, więc czarne zbiją i tak naprawdę już pewnie w partii by się cieszyły, że o, król ze skoczkiem nie matują. Taka jest szachowa zasada, ale są wyjątki. Poza tym tutaj kwestia jest taka, że na szachownicy został jeszcze ten czarny pionek i to wszystko zmienia. Następuje teraz pewnego rodzaju taniec białych figur z czarnymi, zmuszające praktycznie cały czas czarne do jedynych możliwych ruchów. Skoczek odbierając pole A dwa czarnemu królowi zmusza czarne do tego, żeby ruszyły się pionkiem. Teraz biały skoczek daje szacha. Czarni mają wielkiego wyboru, idą do góry. Skoczek idąc na pole D cztery bierze pod kontrolę teraz punkt D trzy. Ekstremalnie, słuchajcie, rzadka, nietypowa sytuacja. Czarny król musi wracać i w tym momencie białe sobie grają królem do góry jedno pole na C dwa. Jeżeli pionek się ruszy, to skoczek idąc na pole B trzy daje mata. Tak jest to możliwe, król ze skoczkiem dają mata, więc tego czarne nie chcą zrobić. Idą sobie królem do góry, ponieważ nie chcą dostać mata, ale w tym momencie skoczek schodzi na E dwa. Czarne mają do dyspozycji tylko jeden możliwy ruch. Wracają do rogu i skoczek tańczy dalej, idzie na pole C jeden, odbiera teraz królowi to pole A dwa, zmuszając czarne, żeby ruszyły się pionkiem i tak właśnie następuje mat. Król z białym skoczkiem dały mata. Więc myślę, że rozwiązanie jest dosyć sympatyczne. Oczywiście jest taka, będzie to ekstremalnie rzadka sytuacja, w której królem i skoczkiem dacie mata. Tutaj to było zadanie oczywiście wymyślone, kompozycja szachowa, czarny król był w rogu, pionek skrajny go zablokował i białe wygrały. Co jest w, dla mnie w tym przypadku ważne i ciekawe w szachach, to jest to, że uczymy się pewnych zasad, żeby coraz lepiej grać w szachy, uczymy się zasad, które kierują nami w czasie gry, natomiast bez liczenia wariantów się nie obędzie, bo tylko wtedy wiesz, kiedy zasady mamy stosować, a kiedy jest taka rzadka sytuacja, że z tych zasad należy się wyłamać. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że filmik się podobał. Tyle na dzisiaj z mojej strony, trzymajcie się, do następnego odcinka, cześć.